Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Oto stoimy przed tą dostojną świątynią i prosimy. Bądź pozdrowiony, Panie i nasz Boże, który przez swojego Syna Jezusa Chrystusa powołałeś do życia swój Kościół, w którym nas wszystkich gromadzisz. Ta świątynia jest dla nas obrazem Chrystusowego Kościoła. czterysta lat temu biskup Paweł Wołucki erygował tę świątynię i przeznaczył ją na wyłączną własność dla Ciebie, Panie Boże. Przez wieki wierni miasta Rawy i okolic modlili się w niej do Ciebie, prosząc o miłosierdzie i błogosławieństwo. Dzisiaj, w tym jubileuszu czterystulecia, gromadzimy się wokół naszego biskupa i dziękujemy Tobie, nasz Boże, za wielkie rzeczy, wszystkie wielkie rzeczy, które dla Twoich wiernych dokonałeś w tej świątyni. Miej tę świątynię w swojej opiece i spraw, aby Twoi wierni doznawali w niej umocnienia wiary, a przez sprawowaną w niej liturgię świętą osiągnęli zbawienie. Dzisiaj również w tym jubileuszu powierzamy tę świątynię, Twój dom, trosce mieszkańców Rawy, aby była ona znakiem wiary ich dla wszystkich, którzy tu będą się modlić. Do Ciebie, a Ty w swoim miłosierdziu zechciej ich wysłuchać. Na pamiątkę tych jubileuszowych uroczystości pobłogosław, Panie, tę tablicę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ksiądz biskup Alojzy Orszulik dokonuje poświęcenia tablicy, która zostanie za chwilę odsłonięta przez biskupa łowickiego, proboszcza, wicewojewodę łódzkiego, marszałka Sejmiku Łódzkiego, burmistrza, przewodniczącą Rady Miasta.
Zapraszam teraz księdza biskupa i gości do dokonania odsłonięcia tablicy.
Miesiąc październik był szczególnym miesiącem w historii Rawy Mazowieckiej. W tym miesiącu odbywały się obchody tego pięknego jubileuszu, jubileuszu czterystulecia świątyni. Jubileuszu, który pozwolił nam na wspólne przeżywanie, wspólne uczestniczenie w tak pięknych wydarzeniach. Jubileuszu, który jednoczył nie tylko wspólnotę parafialną tego kościoła, ale również jednoczył wszystkich mieszkańców naszego miasta. W imieniu władz miasta oraz mieszkańców Rawy Mazowieckiej pragnę za te piękne przeżycia serdecznie podziękować.